Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny Super Foods odcinek na moim kanale. I w tym tygodniu chciałam Wam zaproponować, jak zrobić przepyszne soki z wyciskarki do picia. Także słuchajcie, wyjęłam sokowirówkę, która jest nowa. Dopiero pierwszy raz będę ją używała. <clears throat> Mam tutaj sokowirówkę właśnie marki Zelmer, także taka dosyć duża, fajna sokowirówka. I chciałabym ją też przetestować i zrobić przepyszne soki i dlatego serdecznie polecam Wam, żeby zrobić takie soki właśnie samodzielnie w domu. Myślę, że to jest dobry moment właśnie w tym momencie, żeby słuchajcie, troszeczkę się wzmocnić. Będziemy potrzebować do tych soków na pewno świeży seler naciowy, z którego bardzo dobre są soki. Mam też 4 jabłka. 4 jabłka właśnie soczyste. Papryczka chilli też się przyda. Mam tutaj takiego melona, którego chciałabym też rozkroić tutaj z Wami. I mam też kilogram marchewek, które fajne można zrobić soki. Także słuchajcie, mam też tutaj taką miarkę i tutaj z jednej strony dobrze, słuchajcie, mam obrane tutaj takie warzywa na sok. Czyli tak, pomarańcz, tak wyglądają obrane. Pomarańcz, będziemy dodawać 2 jabłka, 1 pomarańcz, kiść liści selera, 2 marchewki, papryka chilli ostra. Także to jest, będą takie soki. I oprócz tego, słuchajcie, otworzymy tego melona. Trzeba będzie go przekroić na wzdłuż. Zobaczymy, czy mi się uda go przekroić, bo on jest dosyć twardy. Nie, nie jest tak źle. Słuchajcie, jest idealnie. Tak wygląda przepyszny, słuchajcie, melon, który po prostu jest bardzo soczysty, widzę. Ma bardzo dużo, przepięknie pachnie, jest świeżutki, super jest, jest po prostu super. Bardzo polecam Wam, żebyście sobie kupili takiego właśnie melona. Tutaj tego postawimy tutaj. Tak. To jest królewski melon, naprawdę super. Teraz słuchajcie, tą część trzeba będzie, może ja sobie, wiecie co, tak pokroję jeszcze na okrągło. Tak się lepiej będzie po prostu ubierało tego melona. Jak jest dojrzały, to się będzie kroił bardzo dobrze. Także on sobie musi trochę poleżeć, żeby doszedł do siebie.
Także zobaczcie, mamy melon. Cześć, witajcie serdecznie w kolejnej części soków warzywnych. Tym razem ratuję się blenderem, ponieważ sokowirówka nie działa, więc zrobimy sobie soki na wodzie, czyli potrzebujemy blender taki kielichowy i do tego blendera dodałam seler warzywny, papryka chili, pomarańcza, jabłko. No tak jak możecie zobaczyć, wszystkie warzywa są tutaj. I do tego dodajemy, słuchajcie, wodę. Mam przygotowaną wodę, ona jest trochę taka ciepła, bym powiedziała gorąca. Dodałam też melona, no ale wiecie, no po prostu trzeba to jakoś połączyć, żeby wyszedł sok. Także teraz to wszystko będę blendowała na gładką masę. Zobaczymy, jak się będzie blendowało. Także, no i teraz robimy sobie taki koktajl do picia ze świeżych owoców. Czuję się papryczkę chili, troszeczkę jest taki ostry. Jest słodko, bardzo selerowy. Tutaj seler jest wyczuwalny, także słuchajcie, te warzywa i owoce właśnie, które sobie zblendowałam, można spokojnie dodać do sokowirówki. U mnie sokowirówka się popsuła, więc nie działa, nie wiem dlaczego, no po prostu jest jakąś wadę ma. Natomiast zblendowałam w kielichu.